Sylwio, wzięłaś dzisiaj udział w wyjątkowej gali. Jak się czułaś na wybiegu? No i w roli modelki.
No muszę ci powiedzieć, że nie jest to pierwszy raz. Na ogół te akcje oczywiście są charytatywne, tak jak teraz. Fanty będą zbierane na Fundację Kochaj Życie. Wiemy, tak, o co chodzi, bo to już nie pierwszy raz robimy takie akcje. Natomiast oczywiście organizatorem jest Klub Integracji Europejskiej, no i pokazem mody Małgosia Puczyłowska, prawda? Nie pierwszy raz jestem w roli modelki, ale mimo wszystko to jest zawsze tak stresujące, bo jednak to jest no, zupełnie coś innego niż ja robię w swoim zawodzie. Także no, jest taki troszkę stres, ale robię to z przyjemnością. Lubię, ponieważ na życie nie jestem taką modnisią, że wiesz, że tam kupuję rzeczy, biegam po sklepach i tak dalej. Także chociaż na takich pokazach mody mogę się poprzebierać w jakieś fajne ciuszki. <laughs>
Ale ty na co dzień jesteś wspaniałą aktorką, możemy cię oglądać w wielu produkcjach.
Dziękuję ci bardzo, dziękuję ci bardzo. No teraz jest śmiesznie, znaczy no śmiesznie, no ponieważ gram w dwóch serialach, gdzie postaci pojawiły się dawno, dawno, na przykład w Klanie to w 2005 roku, jeszcze w czarnych, krótkich włosach i one powracają co jakiś czas. Pojawiam się i znikam, pojawiam się i znikam. I teraz kolejny raz właśnie pojawiłam się w Klanie jakiś czas temu, pojawiłam się na Wspólnej jakiś czas temu i gram zupełnie inne postaci, dlatego że na Wspólnej gram babcię, tralalala. Natomiast w Klanie właśnie gram panią kardiolog Alinę Rogowską, a tam też gram fajną, bo Teresa Boska, także też takie zobowiązujące nazwisko. Natomiast w Klanie no, gram taką podrywaczkę, więc zupełnie, zupełnie inną postać i znów jest romans, kolejny romans, więc no, myślę, że będzie ciekawie. <laughs>
Sylwio, no i właśnie chciałam nawiązać troszeczkę do Klanu, ponieważ pojawiły się i co jakiś czas wracają niepokojące doniesienia odnośnie tego, że aktorzy i osoby współpracujące z produkcją, z tym serialem, serialem Klan, nie otrzymują swoich wynagrodzeń. Jak to jest?
Wiesz, no ja być może, że nie gram tam aż tak często, bo mnie się do tej pory nie zdarzyło, żebym nie dostała wynagrodzenia. Także myślę, że może koledzy, którzy rzeczywiście tam mają zdjęcia, nie wiem, codziennie czy co drugi dzień, być może, że są jakieś problemy, no ale, bo przecież były jakieś pomysły, żeby w ogóle telewizja publiczna była zlikwidowana, ale z tego, co w jakichś wiadomościach, już nie wiem których, słyszałam, to jednak pozostanie ta telewizja, czyli myślę, że publiczna, no bo moim zdaniem powinna być. Moim zdaniem absolutnie powinna być i kształtować gusta publiczności. Natomiast no, Tak jak mówię, mnie się nie zdarzyło, a myślę, że teraz, jeśli już wiemy, że publiczna telewizja zostanie, no to myślę, że nie będzie żadnych problemów z wypłatami. Przynajmniej tak bym chciała, no i tak życzę sobie i kolegom i sobie.
A miałaś kiedyś w ogóle na przykład sytuację w swoim życiu, że był problem z wyegzekwowaniem wynagrodzenia?
No właśnie nie, muszę ci powiedzieć, że nie, że jakoś nie. Oczywiście w tych prywatnych telewizjach typu TVN czy Polsat jest bardzo szybko wypłacane wynagrodzenie. No w telewizji publicznej różnie to bywa, no ale też jest. No nie zdarzyło mi się, żebym miała niewypłacone.